I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand. I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours.
U nas przygotowania do sadzenia ziemniaków. Wymienię sobie na początek jedną taką redliczkę. Zostawię sobie tą jeszcze, bo jest no, w lepszym stanie niż ta. <laughs> Zobaczcie, jak tu jest zeżarte. Także wymienię sobie tą. Eee, tą tu przykręcę z powrotem, trochę tu podoszczyłem, to jeszcze powinno coś brać. Jak nie, no to się wymieni drugą i będzie fajnie. Tak. Siema, witam serdecznie. Eee, zapomniałem się przywitać na pierwszym ujęciu. Także co dzisiaj zakładamy sobie redliczki. Tą tu trochę podoszczyłem, a zresztą widzieliście przed chwilą, także będziemy zakładać. Bierzemy klucze wszelkiego rodzaju. Jakie tu teraz mamy siedemnastka, tu jest piętnastka. W latach, gdzie na początku kwietnia już sadziliśmy ziemniaki, gdzieś tam po dwudziestym siódmym marca już szły też. Ale zobaczcie, no jest zimno. I tak to się niestety kończy. Tak to się niestety kończy, słuchajcie. E, dobra, tu mamy tą jedną. E, a ta jedna, czekajcie, ta zepsuta przechodziła, tu była. Z tej strony, tak? Dobra. Czyli założymy. Założymy nówkę. Tutaj na razie. I będziemy sprawdzać, jak to będzie chodzić. Okej. Wlazło elegancko. Tutaj zakupione, zakupiona drzwiczka w sklepie Agromex. W Tucholi tutaj pozdrowienia.
Sprzedający mnie znają i już wiedzieli, o co chodzi, także <laughs> tutaj pozdro- pozdrowienia. No, jeszcze takie prace, można powiedzieć, konserwowe. Ech, o, troszeczkę je tu przesmaruję, te tylne, przednie nie trzeba, także, ale jest, idzie lekko, ale jeszcze trochę przesmaruję, niech ma jedną, wtedy się obrócę nim drugą stronę i może radio się podłączy jeszcze dziś już. Także tak to wygląda. No dobra, siemano. Witam w kolejnej części tego vloga. Już tutaj wziąłem się za uprawę, tutaj pójdzie marchew, tam pójdą ziemniaczki. No jest plan, żeby do świąt posadzić. Więc no będziemy sadzić, także uprawiam sobie, jutro jeszcze też rano. Znaczy po nocy, bo jeszcze ma być minus cztery w nocy. Widzicie, live'a na YouTube, na TikToku mam. Także uprawiam sobie czwórką na silniku dwójką i to fajnie idzie. Zaraz wam pokażę, jaką się zbiera na czwórce, bo jeszcze nigdy nie uprawiałem czwórką. Muzyczka fajnie gra. Tak to robota idzie, kurde. Jadę już któryś raz po tym całym, bo niestety ziemia jest zbita. Trochę popadało. Tak się nie chcę fajnie układać, ale o, to się tam wyjedzie. A wiadomo, jak chce się robić rzędy, no to też musi być jakoś tam fajnie uprawione, żeby, żeby te rzędy też jakieś wyglądały, no nie? No. W zeszłym roku były cztery rzędy, znaczy trzy rzędy marchwi, no to w tym roku będą cztery, pięć może. Zobaczymy. No ale coś powyżej trójki na pewno. Tutaj było w zeszłym roku e, kapusty. Wszelkiego rodzaju kapusty będą w tym roku obok. Tam jakieś fasole, to wszystko, no to wiecie. No i tak to fajnie wygląda, także cofam do tyłu, pokażę wam, jak on rusza fajnie z górki pod górkę. To troszeczkę ma tam roboty, żeby ruszyć, ale jak się rozpędzi, to już idzie pięknie.
Patrzcie. Śmiało by mógł ciągnąć jeszcze kilka metrów dobrych. Na płytko. On by szedł na płytko. O kurwa, co ty przeskakujesz mnie. No i tak to fajnie wygląda. Dobra. No i tak to wygląda. Jutro sadzimy prawdopodobnie ziemniaki. No to już praktycznie czas, ale te pogody. Teraz od poniedziałku jakieś tam przymrozki są. Dzisiaj ma być ostatni dzień. Znaczy ostatnia noc. Minus cztery. O kurwa. Coś mi tutaj nie wchodzą. Jeszcze jutro rano się pojeździ przed sadzeniem. I tak to wygląda, ale sadzenie, vlog sadzenie będzie już kolejnym. Nie w tym, tylko już w kolejnym, nie? Tu jest taka jakby kółka. Chcę to wyrównać jeszcze. Dobra, to dalej nie będę jechał. Kolubryny stoją. <laughs> Paliwa jest? Jest.
Dobra, jedziemy powałować przed sadzeniem ziemniaka. Zapadła taka decyzja, mówi weź, tata mówi, weź jeszcze tu przejedź wałem, żebym widział, jak te rzędy mają iść. To powałujemy. No. Powałujemy wtedy, słuchaj. Odmiana ziemniaka, yy, to jest tutaj już praktycznie trzeci sezon, yy, czy czwarty nawet. Yy, najbardziej taka popularna, czyli no wineta, yy, dewa, dewa czy dewa, czy chuj wie jak. Także odmiana bardzo fajna. Widzę, prezes idzie. Pod parchem ziemniaki już posadzone.